Izabela Janachowska odejdzie z Polsatu i wróci do Mamy sprawdzone info od pracownika stacji. Izabela Janachowska szerszej publiczności dala się poznać jako utalentowana tancerka w show Taniec z Gwiazdami. Później Iza zrobiła zawrot na karierę jako prezenterka kanalu przeznaczonego dla kobiet, gdzie prowadziła również kilka programów o tematyce ślubnej. Pomagała przyszłym pannom młodym w dobrze odpowiednich kreacji. Po kilku latach współpracy z T V N Gwiazda postanowiła zmienić pracodawcę na konkurencyjne telewizję Polsat. To właśnie tu otrzymała program Pogotowie Ślubne Izabeli Janachowskiej, a także zaproszenie do współprowadzenia programu Taniec z Gwiazdami. Jakiś czas temu w sieci pojawiła się informacja o rzekomym odejściu Izy Janachowskiej z Polsatu i jej ponownym przejściu do T V N. Takie informacje pojawiły się w serwisie S P L, który rzekomo zdobyli od zaufanego informatora. Iza znika z anteny Polsatu i znów ma pracować dla T V N. Podobno nie przepadaje za soba z Miszczakiem. Widocznie on ma do niej żal. Iza ma wrócić do T V N, miała mówić osoba z otoczenia Janachowskiej. Okazuje się, że Izabela wcale nie myśli o odejściu z Polsatu. Gwiazda doskonale czuje się jako pracownica stacji. Nowy dyrektor programowy Edward Miszczak również jest zadowolony z programu Janachowskiej. Wiosna dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zabraknie jej w ramówce, jednak nie oznacza to, iż Polsat chce z niej zrezygnować, wręcz przeciwnie, przygotowania do produkcji jesiennych odcinków programu Janachowskiej i pełna para. Gwiazda cały czas prowadzi także dwa programy, które cały czas można oglądać na antenie Polsat Cafe. Iza szybko odnalazła się w Polsacie, gdzie ją doceniono i dano szansę poprowadzenia programów na głównej antenie. Pierwszy sezon jej autorskiego show Ślubne Pogotowie Izabeli Janachowskiej okazał się sukcesem. Program spodobał się też nowemu dyrektorowi programowemu stacji, Edwardowi Miszczakowi. Wiosna Janachowskiej zabraknie na antenie, ale to nie oznacza, że nie ma dla niej zajęcia. Za kilka tygodni ruszają zdjęcia do drugiego sezonu Pogotowia, które ma trafić do jesiennej ramówki. I za cały czas prowadzi też dwa programy na antenie kanalu Polsat Cafe. Więc zdarzyła już mocno zrzec się ze stacja. Śmiało można stwierdzić, że jest teraz jedna z jej nowych twarzy. Wyjawił nam pracownik Polsatu.